Szanowni Państwo, jesteśmy w Domku Ogrodnika w Galerii Piwniczka na wernisażu wystawy NORWID. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy został ustanowiony rokiem norwidowskim. Obchodzimy dwusetną rocznicę urodzin Norwida i Galeria Piwniczka postanowiła też się włączyć do świętowania tego wydarzenia. Prace wykonane w różnych, w różnych technikach, jest malarstwo, jest grafika, jest rzeźba, są kolaże. Także bardzo różnorodne podejście do, do tego tematu wystawy.
Okazało się, że istnieje wiele zdjęć z epoki przedstawiających naszych wielkich romantyków. Norwid miał w różnych okresach swojego życia piękne fotografie, które ilustrowały jego, też jego życie i jego sztukę. U mnie zostały wykorzystane jako ilustracja jego poglądów w stosunku do powstania styczniowego, jego zainteresowań starożytnością.
Na dzisiejszej wystawie zaprezentowałam pracę akwareli, e, które związane są z terenami, e, gdzie wychowywał się Norwid. E, przede wszystkim Strachówka w miejscowości, gdzie jego rodzice się poznali. E, całe życie spędzałam w tamtych regionach, dlatego bliska jest mi natura i chciałam też tę część swojego świata przedstawić na tej wystawie.
Ubogi jest materiał wyjściowy, jeśli chodzi o jego twarz, dlatego że tych zdjęć jest stosunkowo niewiele. One są bardzo eksploatowane przez wszystkich, no ale, ale ta mroczność, a jednocześnie jakąś taką błyskotliwość wokół chciałem uchwycić. No, mam nadzieję, że się udało.
Zapraszam Państwa serdecznie do odwiedzania naszej galerii. Wystawa NORWID trwa do dziewiętnastego września, także jest jeszcze dużo czasu, aby każdy mógł obejrzeć tą wystawę.